Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony milosztor i zapraszam was na kolejny odcinek ze Sleeping Dogs. E, dzisiaj zobaczymy, co dzisiaj będziemy robić. Stwórzmy sobie mapę. Em, tutaj mamy misję, którą rozpoczęliśmy w poprzednim odcinku, Trop Gwiazdy dwa. E, jak pamiętamy, Gwiazda to jest jakiś przywódca jakiegoś e, gangu bodajże. E, i musimy dla niego załatwić e, dostawcę. Musimy go po prostu zdjąć. E, więc chyba po prostu tą misję dokończymy. I tam się właśnie udamy. Ustawię sobie G P S a. E, nie będę na razie stroju zmieniał. E, pójdziemy sobie w tym fraku.
Never be happy with a criminal.
Te babki znowu gadają i się kłócą. Ciągle te same? Ciekawe. E, dobra, spójrzcie, tu mam parking. E, mam nadzieję, że mój motocykl ciągle tutaj jest. Że nic się w tej kwestii nie zmieniło. Tu jest ten policyjny. Jest, dobra, ale może podjedźmy podjedźmy tym, zobaczymy, jak się tym steruje. A, lakier możemy zmienić.
Bring the dressing room right into your home with Ikuze's stunning
Ej, wcisnąłem X, żeby zmienić lakier, a to nic się nie zmieniło. Okej, nieważne.
Check out our stylish new swimwear, sporty blazers and jackets, plus a whole range of tops, shorts and accessories.
Dobra, jedźmy tam. E, postarajmy się nie przejeżdżać tych e, naszych naszych <laughs> przechodniów po prostu.
Ikuze, nobody sportswear.
Pamiętajmy, że jesteśmy agentami i nie chcemy tutaj się narazić na jakieś dodatkowe koszty. Okej, jesteśmy. Wow! Tego nie było w planie. Wyeliminuj wszystkich bandziorów w miejscówce. Zhakuj kamerę ochrony, ale najpierw musisz się pozbyć zbirów. Okej. No dobra. Come on, bitches. Wow, co to za koleś? Ale mi przesadził. Chodź tutaj. Jeszcze kończący. Ach, udało mu się zablokować ten cios. Bo koleś chyba dopiero co przyjechał z wycieczki. Jeszcze ma hełm. Fuck. Jeszcze... Wow, ale fajnie to wyglądało. No, atakuj. Dasz radę. Nie tego miał złapać, ale to nic. Ważne, zrobiłem kontratak. Oj, chyba rękę mu złamię. O, cholera. Dobra, chodź tutaj. Zaraz ciebie do śmietnika sadzimy. Dokładnie. Kolejny. Ty będziesz następny. Patrz, trzyma się, cwaniak.
No, chodź tutaj. O, chyba już nie przeżyję tego. A nie, jeszcze chyba. Jeszcze wstanie. A to twardy, twardy z niego typ. Niezła sztuka. Może teraz? Chyba przez to, że ma kask skubany. Auć! Uuu! Nie zdążyłem skontrować. Kurde, ciągle tam twardo się trzyma na nogach. O fuck. A ty co? Dokąd to? Już teraz dokończymy sprawy, co? No. Cwaniaczek. Dobra, hakujemy kamerę. O, jakaś minigierka. Ciekawe. Wprowadź cztery różne, różne cyfry. No ale jakie to cyfry mają być? Jeden, dwa, trzy, cztery. Błędne położenie, błędna cyfra. Okej, czyli trójka gdzieś musi być. Eee, to dajmy tutaj czwórkę może. Jedynki to nie będzie, więc dajmy dwójkę. Nie mogą się... Aha, okej, no to dajmy tu piątkę. Okej, czyli piątka będzie tutaj, a tutaj będzie... Nie wiem, zobaczmy, jedynka może? Nie. Dwójka? Też nie. Um, trójka się nie może powtarzać, piątka też nie, to szóstka. Też nie. Demet. To siódemka. No jak zresetowane? No bez jaj. Cztery. Teraz ciekawe, czy jest inny układ cyfr. To mnie teraz zastanawia. Aha, bo jeszcze zero jest w sumie, okej. Okej, jest zero i trzy gdzieś. Nie wiem, to tutaj będzie zero. A tutaj trzy na przykład. Tutaj będzie jeszcze sześć, inna cyfra. I tutaj dajmy jeden. Wow, tylko zero trafiłem. Eee, zatem jedynkę i trójkę trafiliśmy. No to gdzieś tutaj trójka musi być. Tutaj damy jedynkę. Tutaj damy piątkę. Nie, piątki nie było. Siódemka. Ok, czyli tutaj będzie trójka. A tutaj dwójka.
Fuck! Ile jeszcze prób zostało mi? Dwie. Kurde, to nie jest takie proste, szczerze. Czwórka już nie będzie, piątka nie będzie, szóstka nie będzie, siódemka nie będzie, ósemka. No! Udało się. Okej. Aha, to musimy się wrócić do domu. Okej. Ale kupmy sobie coś na wzmocnienie. Kasę zrobiliśmy, więc możemy się napić. Ugasić pragnienie. Tu w ogóle jakiś łom mam. Aha, tym się rzuca, okej. Tylko że nie mogę tego sobie chyba nigdzie schować. Dobra, wsiadajmy może w motocykl. Jedziemy. Nie będę swoim gratem wracał. Jakiś lepszy ścigacz znalazłem. Zajebiście. Dobra, wracamy do mieszkania. E, sprawdzimy ten monitoring. Wow, ale popierdziela. Jesus. Nie nadążam, co tu się dzieje. Dobra, i po schodach do góry. Czy do tej latarni już się modliłem? Chyba nie. Ten tam sika pod ścianą. A ja się modlę za nim. No nie mam pytań. Gra absurdów. Ej, ziomek. Czy coś się czasami nie pomyliło? No. Ja myślę. Dobra, idźmy tutaj do naszego mieszkania.
Another thing, keep that low-life boyfriend away from our house.
Co tu się stało? O, popsułem chyba doniczkę.
What are you talking about?
Przypadkiem.
Money is really good.
To taki z nas szpieg, kurczę. Nawet mamy własny monitoring. Aktywność triad w North Point. O, tu jest park Lok Fu, tam gdzie zhakowaliśmy kamerę. Wejdźmy tutaj. Zidentyfikuj i wskaż dostawcę. No to chyba ten jest dostawcą, co? Ten co zrobił? Okej, sprawdźmy. A ciekawe, co by się stało, jakbyśmy aresztowali nie tego, co trzeba.
Okej, zaaresztowali tego typa. Tutaj nam się pojawił jakiś raport. Chyba dotyczący tego właśnie zatrzymania. Tylko nie wiem, który to jest. Źle jest tak trochę opisany. Hmm, no nic. No i sobie daruję kontakty i do Tenga trzeba dzwonić.
This is Wei. Fangshan is down. Popstar will have to reach out to another supplier. I'm thinking we bag them both at once.
I agree.
Now, if I'm gonna get close to him, I'm gonna need a good disguise. Can you have your people send something over?
All right. Keep me informed.
Got it.
Uuu, będziemy się bawić w przebieranki. Aktualizacja sprawy, akceptuj. No i pięknie. Prawie jesteśmy u celu drugiego poziomu. Ocena psychologiczna funkcjonariusza Shena minus jeden. Cokolwiek to znaczy. Okej, nie wnikam. Zatem, co to jest? Włączę sobie mapę. Amanda. Amanda to jest chyba ta funkcjonariuszka, o ile się nie mylę. Nalot policyjny, kładka dla pieszych Fulong. Rada stylisty. Sklep odzieżowy, a obok kosztowna kuracja. Co to są za misje? Legenda. O właśnie, przysługa. Ten zielony to jest początek misji, początek wydarzenia, żółta ikonka. Aha, okej. Dealer samochodów. Wow, nawet można auto kupować, zajebiście. Dobra, to może jak już tu jesteśmy, to weźmy tą misję od Amandy. Chociaż to jest początek misji. Um, może zróbmy teraz od kogoś innego tą misję. E, bo to pewnie będzie dotyczyć misji policji. To jest początek wydarzenia. Tylko w sumie tutaj nie ma podziału na to... O, tu też jest początek misji jakiś. No nie, to jest napad z dostawą. A, nie ma podziału, y, jakie misje tutaj dotyczą... Y, jakie misje dotyczą y, triady, a jakie policji. No nic, y, ale jeszcze co jedno mnie interesuje, to walki kogutów. Z chęcią bym to zobaczył, jak to działa. Teraz się tam przejedziemy. Zobaczymy. Y, obadamy. I jazda. Trochę ten... Y, y, trochę jazda jest taka sztywnia, sztywna, ale, ale da się tutaj pojeździć. Um, nie powiem, żeby była jakaś zbytnio skomplikowana. Raczej tutaj nic nowego nie ma. E, już nawet w G T A cztery lepiej to wyglądało, no ale um, widzę, że tutaj w tej grze raczej twórcy skupili się na samych bijatykach, bo walki są naprawdę widowiskowe miejscami. E, ale i tak uważam i podtrzymuję to, że nalot policyjny, nie, nie robię żadnego nalotu, nie chcę robić.
Ale nadal przystaję yy, przy tym, że, yy, że walki w Batmanie naprawdę jak na razie niszczą wszystko. Jak to mnie doprowadziło? Jak ja mam teraz tam się dostać? No. Dafu, to chyba muszę obkrążyć. Tam jest chyba zjazd. Mam nadzieję. Jen, jak ja jeżdżę. Jak swoją drogą można się przyzwyczaić do lewostronnego ruchu. Jakbyśmy chcieli gdzieś wyjechać na przykład do, e, do Anglii chociażby, to możemy przed tym sobie odpalić Sleeping Dogs i sobie po prostu pojeździć, się przyzwyczaić do tego lewostronnego ruchu. To nawet nie jest głupi pomysł. Ja w ogóle chyba wróciłem na tą moją ulicę. What the hell? To jak tam się jedzie? Jakoś... Ta, wróciłem na tą ulicę, no to jak, jak to mnie prowadzi do jasnej ciasnej, no? Się tutaj za... O Jezus! Hmm. Nie mogę tam wjechać, bo inaczej... A dołem jakoś? Jak tam kurczę dotrzeć? Tu jest jakiś skręt. Ej, sorry. A co to są te czerwone ludki? Legenda. Wróg. Ale co to za wróg? Zaraz sprawdzimy. Tylko najpierw zajmiemy się, wow, tymi kogutami. Gdzieś tu jest wjazd. Dobra, zejdźmy może już z tego motocyklu. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Jest jakiś wielki port. Hmm. Coś czuję, że tutaj będziemy mieć jakąś misję większą w późniejszym czasie. O, są walki kogutów. Nice. Obstaw walki kogutów.
Hey, buddy, you want in?
Wybierz koguta. Sun Tzu, hodowca Kai Wen. Zwycięstwa dwa.
I got strong. My I got strong, strong.
My guys are winners.
Silny ptak mówisz? No dobra, postawmy na tego, co ma mniej zwycięstw.
Always win.
Może teraz wygra. O kurde, dobra, postawmy jak najmniejszą kwotę.
Pick strong bird.
Dawaj, dawaj.
Szkoda, że my nie możemy sterować tym kogutem. To było ciekawe. Dobrze, dobrze. No i jak to się zakończy? O, ale ładne powalenie. Czy oni walczą na śmierć i życie? Ciekawe, jak oni to... Czemu on tyłem się odwrócił? Ej! Atakuj! Może chodzi o to, żeby wypchnąć przeciwnika, nie wiem. Nie! Czemu on wyszedł z tego koła? Wow, na, na szczęście to nic nie znaczy, że koleś, że koleś, że kogut wyszedł. Uuu, nice! Wygraliśmy! Wygraliśmy. Wiedziałem, że dobrze jest obstawić na niego. Powiedział, że jest silny, więc co z tego, że tamten miał dwa zwycięstwa. E, Okej, spójrzmy tutaj jeszcze, co znaczy ten znaczek. E, że tu jest jakiś mój wróg. Tam nawet jest dwóch. Chyba, tylko jest nałożonych na siebie kilka przeciwników. No nic, zobaczmy, co się tutaj stanie. Wow, siema. Jak tam? O, to było świetne. O, był ogłuszony. Ciekawe, czy mogę coś z nim specjalnego zrobić. Uuu, ale wykończenie. Wow, ale fajnie. Wcześniej tego nie zauważyłem, ale widać, się pojawiają rany na ich twarzach, ogólnie na, na ciele. Ciekawe, czy jakbyśmy mieli gołą klatę. No to co to? Aha, możemy się wspinać. Jakbyśmy walczyli na gołą klatę, to bez koszulki, to czy yy, na przykład my byśmy mieli jakieś obrażenie, jeśli byśmy yy, dostawali od przeciwników. Ciekawa sprawa. Też taki smaczek, yy, urozmaicenie powiedzmy. Właśnie lubię takie szczegóły, jak są zamieszczone w grze. Tak jeszcze patrzę, czy gdzieś może latarni nie ma. Ale jakoś nie widzę niczego, co by przypominało tą latarnię. No nic, skakujemy na motocykl i wracamy. Cofaj, cofaj, cofaj. Śmiesznie to wyglądało. Włączmy mapę i zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy. Jak będziemy wracać... Nalot policyjny, właśnie. Zobaczmy ten nalot policyjny. To będzie nasza ostatnia misja w tym odcinku. Taka z mniejszych. Trochę sobie zwiedziliśmy ten, to miasto. Posprawdzaliśmy kilka rzeczy. Co to możemy robić? Jeny, gdzie to mnie prowadzi? Cholera jasna, no. Ojeny, co tu się dzieje? Okej.
Spójrzmy, co tutaj się będzie działo. Wow! Dużo ich. Wow, koleś ma pałkę. To się robi troszeczkę już trudniej. O, mamy tu jakiś łom. Auć, gruby! Nie bądź taki chojrak, bo to się źle dla ciebie skończy. Uuu! Ale dostał przez twarz. <laughs> Nice, nawet dwóch dostało naraz. Czemu oni nie atakują? Boją się teraz. Fuck! Nie skontrowałem. No, no, atakujcie. Czekam. Uhuhu! To dostał combo. Dobra, pałką poatakujmy trochę ich. Wow, czemu odrzucił? Kurde, coś niechętnie mnie chcą atakować. Chyba wiedzą, że jestem zajebisty w kontrach. Wow, trzyma mnie! O, Y! Kurde, gruby mnie chwycił, nie miałem jak się uwolnić. Uuu, to musiało boleć. A koleś! Co za typ! Fajnie, fajnie, że są takie różne chwyty. Teraz im więcej się walczy, tym, tym więcej rzeczy właśnie się tutaj odkrywa. Naprawdę fajnie to wygląda, że takie są... No i znowu mnie chwycił, no! To cwaniak jeden. Dobra, już chyba nie wstanie. Chodź tu. O co możemy cię walnąć? Oż ty, cieciu, chciał się wyrwać. No, no, no. Padniesz. Dobra, chyba ten padł. A, byłem szybszy. Uuu! Jak śmiesz. Kurde, strasznie dużo ich jest. Coraz więcej ich przychodzi. Oho, ho, ale dostał kombosa. Fuck!
No dawaj. W końcu... Nie, pokopałem go. Wydarzenie zakończone, pokonano bandziorów, dwa tysiące dolców, naprawdę dużo. P D do rekrutacji, do reputacji, nie do rekrutacji. Skąd ja tą rekrutację, żeby wyczasnął? Zhakuj kamerę. A, kolejna kamera. Aha, i w ten sposób odblokowujemy te różne miejscówki i możemy potem śledzić te, te miejsca, żeby potem aresztować różnych zbirów. No nic, dobra. Bierzemy zero, jeden, oj, dwa i trzy. zero jest na dobrym miejscu, jeden i trzy trzeba zamienić, znaczy niekoniecznie trzeba zamienić. No ale spróbujmy w ten sposób i jeszcze damy tutaj czwórkę. Ok, czyli trójka będzie tutaj. I teraz damy piątkę. No, ładnie już. Nabieram wprawy. No i teraz system monitoringu, ale tutaj w ogóle kolejni są wrogowie u góry. Może zajmijmy się od razu e, nimi, zobaczymy, co oni tutaj od nas chcą. Od razu oczyścimy sobie ten teren. O, a tutaj lody.
Would you like some ice cream?
Podstawowa żywność zapewniająca na krótko pełną regenerację zdrowia. Nie, mam dużo zdrowia, więc...
Ice cream? Special discount for men with
Siemka, chłopaki. Co tam? O Boże, znowu ten gruby. Trzeba grubego szybko powalić. Oj. No, nie! Fuck! Uuu, nie skontrowałem tego. Aha, bo ten koleś nie atakuje, ten gruby, on tylko łapie. Za każdym razem widzę. No! Nawet nie oparł się moim atakom. Fuck! Nie udało się! O kurde! Zaraz mnie jeszcze zabiją. To było nieciekawe. Nie, już chyba teraz nie wstaniesz, co? A ciekawe, czy mogę teraz kupić?
Would you like some ice cream?
Nie, nie mogę. To w sumie było głupie.
Ice discount for men with nice shoulders.
Pomyśleli twórcy. Nie wstaniesz! Dobra, udało się chyba. A nie, mam jakiś ten specjalny aktywowany tryb. Nie dam się! Nice! Wyszedłem z tego.
Dobra, padł. Uch, trochę się namęczyłem z nimi. Dobra, zjedzmy sobie te lody, jakoś tak bardzo prosisz, to kupię od ciebie.
Special discount for men with nice shoulders. Thanks.
Uuu, niebieski, widzę, że pasuje do mojego ubrania. Dzięki, mała. O, jednak mam trochę obity ryj, że tak powiem. No nic, yy, wow, w ogóle deszcz zaczął padać i mam mokre ubranie. Fajnie, fajnie, że to tak wygląda. Chociaż to bardziej wygląda, jakbym się świecił, niż był mokry, no ale cóż. Yy, no nic, słuchajcie. Tutaj coś jeszcze mamy. O, skrzynka, no proszę. dziesięć tysięcy dolców, no i pięknie. Dobra, słuchajcie, ja się schowam przed deszczem, niestety nie wziąłem parasola ze sobą. E, dziękuję serdecznie za oglądanie kolejnego odcinka ze Sleeping Dogs i oczywiście zapraszam już was na e, kolejne przygody. E, także trzymajcie się, do usłyszenia, hej!